Dzisiaj nagrywamy w okolicznościach zgoła odmiennych. Siedzimy sobie w, pon- w pontonie, w małym porciku rybackim Punta de Mita i przyglądamy się pelikanom. Jakie to są dziwne stworzenia. One ryzykują za każdym, za każdym nurem w wodę. Właściwie jeden wleciał przed chwileczką i o centymetry od łódki rybackiej. Po prostu kamikadze, boski wiatr.
Pelikany to są najgłupsze ptaki na świecie.
Jak to stwierdziła Aga z Wierząców, że jak one mogą być mądre, skoro one mają dziób i szyję. I tak właśnie obserwujemy.
No to każdy ptak, każdy ptak ma dziób i szyję.
No nie, niektóre mają jakieś znamiona głowy.
Patrz, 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 piątka.
O, widzę! <laughs> Ale one nie mają głowy, one mają tylko ogromny dziób i potem mają szyję. Bez kitu, naprawdę przysięgam, na własne oczy to obserwujemy tutaj siedząc, jak one pomiędzy łódkami rybackimi drewnianymi wlatują w takie szpary, że nogi byś nie wcisnął.
O, plum.
A pelikan, musicie wiedzieć, to jest ptaszysko, które ma tak, myślę, że z pół metra korpus plus drugie pół metra szyja, dru- trzecie pół metra dziób i myślę, że waży, myślę, też sporo, bo takie są masywne te pelikany tutejsze.
I potrafi walnąć kupę jak krowa.
Tak, nazywamy je krowy morskie. O, właśnie płynie taki, ugh, nażar się. Ugh.
Bum.
<laughs> O właśnie, to był plusk pelikana. Zbliżają się święta.
A to poczekaj, dzień dobry.
A, dzień dobry.
Smile and the world smiles with you, especially when you're feeling blue. Do it today, try a few. Smile and the world smiles back at you. Happy holiday, happy Hanukkah, Merry Christmas, joyful Kwanzaa. Give someone the gift of cheer. Make a holiday every day of the year. Break out that smile, set it free. Take a chance, live
Pelikan poleciał. Na
No to dzisiaj, na,
dangerously.
dzień dobry.
dzisiaj nagrywamy w porcie rybackim na tydzień przed świętami.
Pelikany po polsku nie mówią.
Nagrywamy odcinek świąteczny.
Just let go, you'll be
I stwierdziliśmy, że odcinek świąteczny e, będzie poświęcony naszym wszystkim świętom, które do tej pory e, przeżyliśmy na łódce.
Czyli wszystkim, odkąd zaczęliśmy mieszkać na jachcie, bo wszystkie kolejne pięć świąt było na jachcie. Czy to teraz będą piąte? Zaraz to do tego dojdziemy. Eee, żadne, nie, chyba jedne tylko święta mieliśmy takie, takie bardzo, bardzo świąteczne, z przygotowaniami, z gotowaniem długoterminowym.
No to liczmy po kolei. Wszystkie były z przygotowaniami i wszystkie były z przygotowaniami, z gotowaniami i czasami po prostu nam...
Nie, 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 nie. Wszystkie były, ale Marcin, musisz się ze mną zgodzić, że takie najbardziej przygotowane święta to były te covidowe. Bo mieliśmy kupę czasu, wiadomo, że nigdzie nie płyniemy specjalnie. Byliśmy, że tak powiem, w jednym miejscu od dłuższego czasu, wiedzieliśmy, gdzie co kupić.
To prawda. Ale Kasia, Kasia, stop, stop, stop. Po kolei, dobra? Po kolei. Bo stwierdziliśmy, że struktura tego odcinka będzie, że przejdziemy po kolei przez wszystkie święta chronologiczne, które spędziliśmy na łódce.
Chronologiczna.
Więc pierwsze święta, które spędziliśmy na łódce, były typowo nietypowe jak dla nas, czyli wypłynęliśmy siódmego grudnia, wypłynęliśmy z Kanarów. Dobrze myślę?
A, rzeczywiście, no fakt. Nie, szesnastego grudnia wypłynęliśmy i w połowie drogi zastały nas święta.
To były pierwsze szesnastego grudnia.
Byliśmy na nie trochę przygotowani.
Znaczy nie zastały nas święta, bo i tak nie planowaliśmy dopłynąć przed świętami, bo tak szybkiej łódki to nie mamy. Ale yy, tak, mieliśmy babkę.
Mieliśmy penatonę.
I co mieliśmy na święta, specjalnie na święta kupione?
Teraz to mnie masz. Skleroza.
Uszka z Corto Maltese. Z Corto Inglés, przepraszam.
El Corte Inglés. Zawsze to mylisz.
El Corte Inglés. No bo Corto Maltese to był taki komiks francuski, no.
E... Aha, no dobra. Rzeczywiście mieliśmy uszka, chociaż w tym momencie nie pamiętam nawet, czy były dobre, bo to już było tak dawno temu. Ale nie, nie było wybujałego gotowania wtedy, przyznasz.
Było ohydne.
Mieliśmy ciężkie, ciężkie, no mieliśmy i bardzo łatwe warunki, i bardzo trudne w czasie przejścia naszego przez Atlantyk, bo i mocno bujało i była cisza. Już nie pamiętam, czy na święta... Nie, już zaczęło mocno wiać, bo to już były Christmas winds, tak zwane, o których nie mieliśmy wtedy jeszcze pojęcia, że nikt o zdrowych zmysłach na święta nie wypływa przez Atlantyk, bo w okolicach świąt właśnie zaczyna wiać i wieje tak, w oko- tak mniej więcej od trzydziestu do czterdziestu węzłów, czego doświadczyliśmy.
E, tak, żeby szybko, ten trzydzieści węzłów to jest około pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę.
Czyli dość szybko. <laughs> Fale się zbudowały, generalnie mieliśmy, mieliśmy ma- małą karuzelkę tam na tym, huśtawicę na Atlantyku. Ale to było dawno i nieprawda, następne święta.
No i to, i to były pierwsze, i to były pierwsze święta.
Spędziliśmy je w zacnym gronie, prawda? Bo mieliśmy,
Tak, na, na święta, na święta był e, mój brat e, z Ulą.
oprócz tego była Ula Mikołaj i Ania, nasza słynna pani kapitan, która z nami przepłynęła e, ocean.
Tak jest.
Nie, nie po raz pierwszy dla niej. Zresztą dla nas też nie po raz pierwszy, to było już kolejne przejście.
Drugie święta. Drugie święta spędziliśmy na...
Grenadzie!
Tak, to były słynne święta z wiaderkiem.
Tak, dlatego że wypłynęliśmy z Trinidadu. Celem naszym z Trinidadu było Tobago. Chcieliśmy spędzić... U, radio również. E, celem naszym były święta na Tobago. Bardzo się na nie nastawialiśmy, ale przeceniliśmy siłę prądu e, równikowego, który <laughs> nie pozwolił nam dopłynąć do Tobago. I postanowiliśmy, że nie będziemy się wygłupiać i popłynęliśmy w zamian za to na Grenadę.
Ja troszeczkę uściślę, tu się złożył jeszcze jeden czynnik, oprócz prądu, który zmniejszył nam prędkość do praktycznie jednego węzła do przodu.
To zaplątał nam się V od grota i nie byliśmy w stanie postawić grota, a na samym foku nie byliśmy w stanie pójść ostro.
Nie byliśmy, nie byliśmy w stanie postawić, bo też wiało i bujało mocno.
ostro. No tak, i zaplątał się V przez to.
I zaplątał się fał. I do tego nasza koleżanka, która z nami wtedy płynęła, pozdrawiamy Kasię, przez przypadek, że tak powiem, utopiła w toalecie coś.
A to było już później, to już jak dopłynęliśmy.
Tak, ale to wracając do tematu, skąd te święta z, z wiaderkiem, dlatego że Kasia utopiła przez przypadek coś w, w toalecie, która się zablokowała całkowicie.
Z wiaderkiem.
A że były święta, wszystko pozamykane, nie było, nie mogliśmy kupić rury żadnej, nic nie, nie było dostępne, więc wystawiliśmy grzecznie przed maszt wiaderko i każdy mógł <laughs> skorzystać po zmroku. To jest niesamowicie...
Znaczy po zmroku, po zmroku chodziło się na dwójeczkę. Było ciemniutko, także nikt nie widział.
Ja nie wiem, czy powinniśmy to opowiadać.
Ja myślę, że tak, to trzeba powiedzieć, bo to jest część życia, życia, na, życia na łódce, jak toaleta jest zapchana, jak jest ciemna noc, zero księżyca, idziesz sobie przed maszt, siadasz na wiaderku i patrzysz na łódki i gwiazdy dookoła.
Życie żeglarza. O kurde, przepraszam. <laughs> Przydzwonił wódkę. To jest debil, ten pelikan.
Także to były, to były święta z wiaderkiem na Grenadzie i wtedy, i wtedy chyba najmniej byliśmy przygotowani y, jedzeniowo i, i świątecznie.
No bo dłużej płynęliśmy niż zakładaliśmy.
Dokładnie.
A trzecie święta to były te najbardziej przygotowane.
Trzecie święta były... To były już covidowe?
Tak.
Tak, to były święta covidowe i spędzaliśmy je w zacnym towarzystwie.
To były święta eklektyczno mieszane.
Znaczy, to były chyba najlep- jedne z lepszych świąt y, też, y, jeżeli chodzi właśnie o ten eklektyzm, bo mieliśmy i potrawy żydowskie, i mieliśmy potrawy polskie,
I amerykańskie, tradycyjne, i, i czeskie, bo Dita też coś zrobiła, więc...
i amerykańskie, bo wtedy też y, Bewitched było z nami, prawda?
Tak.
No, to były w sumie dwa razy święta z Bewitched spędzaliśmy, nie?
Super były te święta. Nie.
Tylko raz? A mi się wydawało, że dwa razy.
Raz, to właśnie wtedy.
No generalnie to były, to były najbardziej przygotowane święta i to były też święta chyba w największym gronie, bo było nas wtedy, policzmy...
Ale chyba jestem głodna, bo tak przypominam sobie te barszczyki, te pierogi, te pierniczki.
Hmm.
O jeny. Aż mi cinka, ślinka mi cieknie. <laughs> Marcinowi też ślinka cieknie, bo za nie mówił z wrażenia. A gdzie były następne święta?
Następne święta były też na Martynice?
Nie, następne święta były na...
Już na Arubie?
O, na nie, nawet nie na Arubie, tylko w Kolumbii już.
No poczekaj, to, ale policzmy jeszcze raz od początku, tak na szybko.
W Kolumbii, tak, w Kolumbii.
Tak na szy- tak.
One były, to były dość specyficzne święta, dlatego że byliśmy przed świętami na naszej wyprawie kolumbijskiej.
Och.
Przez półtora miesiąca włóczyliśmy się z plecakami. W związku z czym wróciliśmy tak tuż przed, dzień przed, dzień przed Wigilią i jeszcze w dodatku przywlekliśmy ze sobą jakieś choróbsko z Amazonii.
I, i wróciliśmy przy, dzień przed Wigilią. Czy dwa dni przed Wigilią.
Vincent był chory i, i tak wszystko się złożyło na to, że Że nie wiem, czy w ogóle jakoś tak nie poszliśmy spać.
To były, to były takie święta, gdzie mało przygotowaliśmy, strasznie wiało. Na brzeg się nie schodziło, bo były hechenesy, czyli takie ciupeniutkie, malutkie muszki, które po prostu zjadały cię żywcem.
Fuck, tam było okropnie.
Do sklepu najbliższego było trzydzieści pięć kilometrów i ja jeździłem tak raz na tydzień, może raz na dwa razy w tygodniu, jak pożyczałem motocykl od Marineiro i, i jechałem do Barranquilli po zakupy z plecakiem. Także tyle, ile udało mi się przywieźć w plecaku, tyle, tyle było tych zakupów. I to były takie, no to były takie święta w ścisłym gronie. Pamiętam, że coś zjedliśmy, graliśmy w gry, obejrzeliśmy film, poszliśmy spać.
Ale byliśmy sami.
Ale byliśmy sami.
Kolejne święta były na San Andres.
A kolejne...
Też byliśmy sami.
I też byliśmy sami wtedy.
Ale byliśmy lepiej przygotowani, bo byliśmy już tam dłużej i mieliśmy kupę dobrego jedzenia i dobrze się bawiliśmy. Graliśmy w gry całą noc i obżeraliśmy się słod- słodkościami.
Oj, obżeraliśmy się. Ja myślę, że święta na San Andres w Kolumbii były najbardziej obżartymi świętami, jakie były, ponieważ mieliśmy...
Sobie dogadzaliśmy bardzo.
Tak, bo ponieważ mieliśmy dostęp do sklepu naprawdę bezproblemowy i do kolumbijskich produktów, które są wspaniałe. Pamiętam, że narobiliśmy chyba dwa litry y, sałatki. Oj, chyba przywalił w, przywalił w wódkę.
<laughs> To, to już nie pierwszy.
Ale ten tak przywalił porządnie, <laughs> bo, bo aż słychać było.
No, mówię ci, że tamten jest taki podwójny aksel z potrójnym tulupem.
No, ale wracając szybko do tego, e, to były święta, gdzie było kupę jedzenia. Ja zrobiłem chyba z trzy kilo pasztetu, dwa litry sałatki, to są takie punkty obowiązkowe u nas na święta.
Pierogi.
Były pierogi, które Kasia, ten, i były to pierogi, ja pamiętam, wtedy zrobiliśmy, zrobiliśmy pierogi z mięsem, zrobiliśmy pierogi z kapustą i z grzybami, bo mieliśmy jeszcze grzyby i zrobiliśmy pierogi z mięsem też wtedy.
Mm. Różne rodzaje pierogów były.
Mieliśmy trzy rodzaje pierogów. Był oczywiście barszczyk z jakiejś torebki, która była jeszcze z Polski.
A nie z buraków. Tam były buraki, Marcin. Tam były buraki.
Nie, nie, nie.
Nie robiłeś tam...
Nie robiłem, nie robiłem na łódce ani razu barszczu z buraków, bo zawsze...
Tu byś mógł zrobić. Tutaj jest bar, są buraki.
Tak, tylko że tutaj nie ma, nie było dzisiaj buraków, no, a trzeba buraki trzeba zakisić.
Może Kasia zrobi. Bo w tym roku, dla odmiany, święta spędzamy w bardzo cudownym towarzystwie Kasi i Mareczka z New Kate.
A.
Jeżeli ktoś nie zna, to niech pozna. Już się zabieramy powoli za gotowanie. Jeszcze mamy tydzień, ale zabieramy się.
Nie zabieramy się za gotowanie, zabieramy się za płynięcie najpierw.
Ja się będę zabierać za pieczenie.
Kiedy?
Nie wiem, może nawet dzisiaj.
Jak po... Nie, kochana, nie będziesz się dzisiaj zabierać na, za, za pieczenie.
Właśnie, że będę. A właśnie, że będę.
Nie będziesz. A właśnie, że nie będziesz.
A kto mi zabroni?
Ja wiem, kto ci zabroni.
No.
Nie ja.
Ja też nie. To kto może mi zabronić?
Czas ci zabroni.
Absolutnie nie.
<laughs>
Muszę zacząć się mentalnie przygotowywać do pieczenia.
A, takie gotowanie. Do, a to przepraszam, to masz rację, to dzisiaj możesz już zacząć. To tak, to prawda.
Bo musicie wiedzieć, że ja nie, ja nie gotuję na co dzień. Marcin jest u nas głównym e, szefem kuchni, e, szefem kuchni, sous-szefem, e, zaopatrzeniowcem i e, czasami nawet na zmywaku stoi.
Zaopatrzeniowcem.
No tak, no. Generalnie rządzi kuchnią i nie pozwala w tej kuchni za bardzo nic zmieniać. Wszystko musi być pod niego.
Gdyby w tym podcaście był obraz, to by każdy zobaczył teraz pioruny przez moje okulary przeciwsłoneczne.
Ach, ale ja piekę. I jak piekę, to muszę się do tego mentalnie przygotować, gdyż kuchnia jest malutka.
Tak, Kasia piecze.
<laughs> Ja nie jestem fanką gotowania w tej kuchni.
Dlatego Kasia musi zacząć dzisiaj. I rzeczywiście, jeżeli chodzi o to, że najpierw mentalne przygotowania, to plum!
No tak, ale jutro płyniemy, o, jutro płyniemy raptem, y, może myślę, że sześć godzin, jak dobrze pójdzie, więc może jutro zrobię pierwszą turę.
A, cały dzień wyjdzie.
Wymyśliłam w tym roku, wymyśliłam w tym roku, że zrobię y, lukier do pierniczków z sorela, czyli z hibiskusa, bo tutaj wszyscy robią kompoty z, y, to się nazywa Flor de Jamaica i z tego Flor de Jamaica robią przepyszne kompoty i ja chcę taki kompot wykorzystać do tego, żeby zabarwić na krwisto-czerwono pierniczki. Będą krwisto-czerwono meksykańskie pierniczki. A co? Ole! A nie, ole to po hiszpańsku. <laughs> No ale może być.
Ale może być. Mi, mi pasuje.
Także pierniczki w tym roku będą biało-czerwone. A takie, takie patriotyczne zrobię.
A ja mam... Okej. A ja mam totalny, że tak powiem, brak planów, jeżeli chodzi o gotowanie w tym roku, bo też mamy taki słabszy troszeczkę dostęp do sklepów. Znaczy są, dostęp do sklepów jest, ale jesteśmy w takim małym porciku, gdzie są malutkie sklepiki, więc standardową rzeczą to są pomidory, ogórki, awokado, sałata, banany.
Ale za to jakie awokado.
Oj, awokado tak.
Ale ja ci powiem, co będzie. Będą ruskie pierogi będą, dlatego że jest ten ser, który się nadaje na to, żeby zrobić ruskie pierogi.
No powiedz mi, co będzie. A skąd ja ci ten ser? To ja muszę go zrobić albo kupić, nie mam sera.
Ten, co wczoraj zjedliśmy, nie masz sera? Będzie wojna.
Może w San Blas dostaniemy. Jak nie, to zrobię ser.
Ruskie pierogi to jest taki bare minimum.
Mówię, to zrobię, zrobimy, zrobimy, zrobimy ser.
Się dogadaliśmy. Ten odcinek wygląda, jakbyśmy naprawdę zupełnie <laughs> sobą w kwestii kulinarnej nie rozmawiali, co jest niedalekie od prawdy.
To jest bardzo, znaczy nie, to jest szczera prawda.
Marcin, no dobra, ale weź mi powiedz, ale ty jesteś niespecjalnie wierzący, ja też jestem niespecjalnie wierząca, ale dlaczego w ogóle obchodzimy te święta?
Dla jedzenia?
Dla posiedzenia razem.
Dla, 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 nie, ja myślę, że to jest taka E, to jest taka, taka resztka chyba tradycji, żeby usiąść razem, chociaż my codziennie, widzisz, to jest ta różnica pomiędzy tym życiem, poczekaj, ty, tym życiem takim lądowym, a naszym.
No ale co jest
My codziennie razem siadamy do, do, do obiadu, my praktycznie codziennie razem jemy śniadania i my codziennie razem jemy lunche, o ile te lunche jemy. Tak? Jest bardzo rzadko y, są takie sytuacje, że ktoś zje gdzieś indziej. Ten, my robimy to wszystko razem. A skąd? Ja myślę, że tu chodzi o pogotowanie takie specjalnych potraw. Dużym elementem naszych świąt jest telefon do rodziców i y, pogadanie, że tak powiem, z całą rodzinką.
obdzwonienie braci i sióstr i przyjaciół?
Obdzwonienie braci i sióstr i, i ten. Pan chce nas staranować, czy nie?
Czyli jest to jakaś taka tra- tradycja jest na tym polega, że mam, że w pewnym sensie spełniamy, spe-, spędzamy te święta w szerszym gronie niż zwykle, czyli przez to, że dzwonimy, przez to, że jesteśmy, e, rozmawiamy z rodziną i z przyjaciółmi,
No i Vincent ma prezenty, tak? Ja myślę, że jest jeszcze jeden element, oczywiście, jeżeli jest to możliwe, no to spotykamy się z przyjaciółmi, tak? Z tymi przyjaciółmi, którzy y, akurat wtedy są gdzieś w pobliżu, czyli pływają razem z nami, bądź też gdzieś są obok, tak jak y, Marek i, i Kasia z New Kate. Y, to jest też element, tak jak byliśmy w Mar- na Martynice, to dużym elementem tych świąt było właśnie wspólne ugotowanie kilku potraw, każdy coś ugotował. Na łódce, tak, na łódce przyszło, było nas tam z osiem osób, plus dzieciaki.
poopowiadanie o tradycjach swojej, swojego kraju.
Każdy opowiadał, jakie to są różne tradycje u niego na święta. E, także ja myślę, że tu chodzi o to, o to w tych świętach. No, nie mamy dostępu do opłatka. Zresztą tradycja opłatka jest nam chyba trochę obca już teraz. Ale życzymy sobie wszystkiego najlepszego i wesołych świąt. A to można by życzyć, że tak powiem, codziennie. A na Sylwestra z kolei, na Sylwestra planujemy być, tak, do reszty bandy dopłynąć, która jest w odludnym miejscu, więc może w końcu zupełnie bezkarnie,
A na Sylwestra dopłynąć do całej bandy. Może w końcu spędzimy Sylwestra na pustyni.
może w końcu zupełnie bezkarnie odpalimy race przeterminowane nasze, bo będziemy na pustyni.
Bo będziemy na pustyni.
No dobra, a jakie ty masz to spojrzenie na te święta? Bo ja się trochę wyflaczyłem, a ty?
Ja myślę, że to już było powiedziane to, co ja chciałam powiedzieć. Święta nauce są specyficzne, zależy, w naszym przypadku to niezwykle zależy ich, ich kształt i forma zależy od tego, gdzie jesteśmy, czy są wokół nas jakiś, jacyś inni ludzie, czy jesteśmy zupełnie sami, co nam się zdarzyło, jak usłyszeliście.
Myślę, że życzymy wszystkim właśnie takiego rodzinnego ducha. Rodzin, rodzina to są ludzie, których trzymasz wokół siebie i którzy są dla ciebie mili, niezależnie od tego, czy, czy są z, wiążą was, was jakieś więzi krwi. Więc e, najlepszości.
A to był odcinek, jak spędzaliśmy święta przez te ostatnie kilka lat.
Smile and the world smiles with you, especially when you're feeling blue. Do it today, try a few. Smile and the world smiles back at you. Happy holiday, happy Hanukkah, Merry Christmas, joyful Kwanzaa. Give someone the gift of cheer. Make a holiday every day of the year. Break out that smile, set it free. Take a chance, live dangerously. Let it dance, let it shine. Just let go, you'll be fine. Share a smile, share a laugh. Turn a frown upside down. Do it slow, do it fast. Feel it all come back around. Give someone the gift of cheer, and in their face you will appear. Every day can be a holiday if you give someone some joy today. Happy holiday, happy Hanukkah, Merry Christmas, joyful Kwanzaa. Give someone the gift of cheer. Make a holiday every day of the year. Happy holiday, happy Hanukkah, Merry Christmas, joyful Kwanzaa. Give someone the gift of cheer. Make a holiday every day of the year.